Tymek z przeszłości nawet po tym, jak zaczął się zmieniać, nadal uważał się za frajera. Normalne było to, że gdy cały swój wolny czas poświęcał na granie w gry, praktycznie codziennie oglądał pomarańczowego YouTube'a i kompletnie nie zwracał uwagi na to, co wkładał do swojego organizmu, to widział siebie jako leszcza. Ale nienormalnym był fakt, że gdy w pewnym momencie swojego życia Tymek z przeszłości postanowił coś zmienić i po wielu nieudanych próbach zostawił te wszystkie złe nawyki, zaczął się rozwijać, to tak jak jego życie zmieniło się na lepsze, tak nie zmieniło się to, że nadal uważał się za frajera. Mimo że zaczął chodzić na siłownię, zaczął medytować, zaczął brać zimne prysznice, to nie zmieniło to faktu, że cały czas widział siebie jako tego nielubianego chłopaka sprzed komputera. I gdyby tylko Tymek z przyszłości miał ten film, to zamiast cały czas męczyć się i myśleć o sobie źle, to już po jego obejrzeniu byłby w stanie zacząć cieszyć się lepszym postrzeganiem samego siebie. Jeszcze jakieś 4 miesiące temu siedziałem w pokoju przy biurku i robiłem coś, z czym nie czułem się za dobrze. Cały czas w mojej głowie były dwa pytania. Pierwsze, czy nie jest jeszcze na to za wcześnie? I drugie, czy na pewno nie będę tego żałował? W końcu jednak po kilku minutach rozmyślania stwierdziłem, że zrobię to, że po prostu muszę to zrobić. Odpaliłem swój komputer i zacząłem pisać skrypt o tym, jak przestać jeść niezdrowe jedzenie. Jakieś 20 minut przed tą sytuacją byłem w łazience i w lustrze widziałem sylwetkę, jaką zawsze chciałem mieć. Całe moje życie byłem skinny fat. Miałem chude rączki jak patyki i lekko wywalony brzuch. Ale tym razem, patrząc się w lustro, wyglądałem zupełnie inaczej. Odżywiałem się zupełnie inaczej niż wtedy, gdy byłem skinny fat. Trenowałem dużo więcej niż wtedy. Właśnie przez to moja sylwetka wyglądała i wygląda zupełnie inaczej. I mimo tego, że w tym lustrze widziałem sylwetkę, którą zawsze chciałem mieć, mimo tego, że wyglądałem tak, jak zawsze chciałem wyglądać, to jednak w mojej głowie cały czas oceniałem i widziałem się jako tego skinny fat chłopaczka, tego chłopaczka sprzed komputera, który ma zerową pewność siebie, zero znajomych i zero poszanowania u innych. I właśnie dlatego 20 minut później, siedząc przy tym biurku, zastanawiając się, czy powinienem pisać ten skrypt, miałem zawahania, ponieważ cały czas w swojej głowie moja samoocena była na tak niskim poziomie, że trenując już te półtorej roku, odżywiając się lepiej już te półtorej roku, wyglądając znacznie lepiej, cały czas widziałem siebie jako tą osobę, która nie ma po prostu prawa mówić innym, w jaki sposób mają się odżywiać lepiej. I właśnie wtedy coś mnie tknęło, właśnie wtedy zrozumiałem, że jeśli nie będę w stanie poprawić swojej samooceny, to po prostu nie będę w stanie iść dalej w moim życiu. Wyobraź sobie, że poznajesz jakąś nową osobę. Wyobraź sobie, że idziecie na spotkanie do restauracji, siadacie i ta osoba zadaje ci pytanie, które z pozoru wydaje się normalne, a jednak właśnie przez to pytanie zaczynasz rozumieć, że jedynie grasz rolę. I pytanie brzmi, w jaki sposób widzisz siebie? Jeśli miałbyś mi siebie opisać w 3 słowach, w 3 cechach charakteru, co takiego byś o sobie powiedział? Możesz teraz wziąć kartkę i zapisać sobie te 3 słowa, te 3 cechy. Ok?
Mam nadzieję, że już to zrobiłeś. A teraz powiedz mi, czy faktycznie w ten sposób widzisz siebie? Czy faktycznie te cechy, które właśnie wypisałeś, opisują osobę, która jest w Twojej głowie? Bo jeśli kliknąłeś w ten film, jeśli zastanawiasz się, czy Twoja samoocena jest na pewno na tak wysokim poziomie, jak powinna być, czy na pewno Twój obraz mentalny, obraz, który masz w swojej głowie, jest zgodny z tym, co widzisz w rzeczywistości, to być może przed innymi opisujesz się w zupełnie inny sposób, niż opisujesz sam siebie. I naprawdę większość osób, tak jak ja kiedyś, zaczyna się zmieniać, zaczyna chodzić na siłownię, zostawia te wszystkie złe nawyki, ale nadal widzą siebie jako tych frajerów, nadal widzą siebie jako tych gości, którzy grają tylko w komputerek, oglądają sobie anime i tacy ludzie faktycznie są frajerami, ale jeśli obecnie zacząłeś się zmieniać, zacząłeś się rozwijać, zacząłeś chodzić na siłownię, zacząłeś medytować, brać zimne prysznice, to nie jesteś już jak 90% osób i nie powinieneś widzieć się dokładnie tak jak 90% osób. Bo myślisz, że takie osoby, myślisz, że twoi koledzy nie próbowali się już zmienić? Myślisz, że oni nie mieli w swojej głowie takiego czegoś, że kurde, w sumie to oglądając te anime, grając w gry, marnują trochę swoje życie i może czas na zmianę? Oczywiście, że mieli, ale oni poddają się po pierwszej porażce. I jeśli ty też jesteś osobą, która poddaje się po pierwszej porażce, która gdy jeden raz jej nie wyjdzie, od razu idzie do mamusi i mówi, że to jest nie dla niej, że rozwój jest nie dla niej, że w sumie to ona wróci sobie do tego komputerka, znowu będzie oglądać anime, to możesz już wyjść z tego filmu, bo ten film nie jest dla ciebie. Ten film jest dla osób, które rzeczywiście chcą zmienić swoją samoocenę. Jeśli do tej pory nie odkliknąłeś tego filmu, to musisz wiedzieć, że nawet jeśli obecnie masz niską samoocenę, to dzięki krokom, które podam Ci w tym filmie, dzięki 4 krokom, po miesiącu, po 2 miesiącach będziesz w stanie zauważyć realne zmiany. I nie ma czegoś takiego jak magiczna tabletka. Nie jestem w stanie Ci dać takiej tabletki i nagle będziesz się oceniać w dobry sposób. Bo jeśli przez lata myślałeś i mówiłeś o sobie źle, jeśli przez lata miałeś się w swojej głowie za frajera, to nie jesteśmy w stanie tego zmienić w jeden dzień. Ale tak jak mówiłem Ci na początku tego filmu, gdyby Tymek z przeszłości miał ten film, gdyby Tymek z przeszłości kliknął w ten film i obejrzał go od początku do końca, to te problemy z samooceną, które miał przez lata, zniknęłyby w miesiąc. Dobra, więc lecimy. Pierwszym krokiem będzie zrozumienie, skąd w ogóle bierze się niska samoocena. Jakieś 2 tygodnie temu przeglądałem szafkę z książkami i wpadła mi w ręce taka książka Sztuka wojny. Najstarszy na świecie poradnik sztuki wojennej. I autor tej książki, Sun Tzu, jak się okazało jeden z największych starożytnych myślicieli Dalekiego Wschodu, napisał tak. Kto zna wroga i zna siebie, nie będzie zagrożony choćby w 100 starciach. Kto nie zna wroga, ale zna siebie, czasem odniesie zwycięstwo, a innym razem zostanie pokonany. Kto nie zna ani wroga, ani siebie, nieuchronnie poniesie klęskę w każdej walce. Jeśli chodzi o samoocenę, wrogiem jesteśmy my Sami, ponieważ tak jak mówi nazwa, sami siebie oceniamy i sami siebie jesteśmy w stanie niszczyć. Jeśli więc nie uda nam się zrozumieć wroga, czyli nie uda nam się zrozumieć, dlaczego w taki sposób robimy, dlaczego oceniamy się w zły sposób, to nieuchronnie poniesiemy klęskę w każdej walce. Musimy tak naprawdę zrozumieć, skąd bierze się ta niska samoocena i najlepiej oczywiście jest to zrobić na moim przykładzie. Dlaczego? Ponieważ ja już od podstawówki mega brałem wszystko do siebie. Mega wiele razy udawałem, że na przykład nie chcę iść na WF, bo gorzej się czuję, a prawda była taka, że nie chciałem iść na ten WF, bo wiedziałem, że na przykład gdy krzywo podam piłkę, to koledzy będą mieli do mnie pretensje, koledzy się będą ze mnie śmiać i przez to będę czuł się po prostu beznadziejnie. I taka sytuacja miała miejsce wiele razy i właśnie niska samoocena bierze się z tych negatywnych doświadczeń, które po prostu mają miejsce i dotyczą naszej osoby. Im wcześniej w życiu i im więcej razy doświadczymy tych wszystkich negatywnych przeżyć, przeżyjemy te wszystkie negatywne emocje, tym nasza samoocena najprawdopodobniej będzie niższa i bardziej trwała, taka utrwalona, ciężko będzie nam po prostu ją zmienić. Jednak nawet jeśli całe swoje życie myślałeś o sobie w dany sposób, to nie znaczy, że nie możesz tego zmienić. Da się zmienić praktycznie wszystko. To, że będzie to ciężkie, to nie znaczy, że jest to nieosiągalne. Obiecuję Ci, że jeśli zastosujesz się do kolejnych trzech kroków, jakie podam Ci w tym filmie, jestem w 100% pewny, że jest to do zmiany, ponieważ mi się udało, a tak samo jak Ty, jestem człowiekiem, więc dlaczego Tobie miałoby się nie udać? Wyobraź sobie teraz, że idziesz ulicą i spotykasz Maćka ze szkoły, który niedawno, jak się dowiedziałeś, przestał grać w gry. I pytasz go: Maciek, dlaczego przestałeś grać w gry? I on na to odpowiada, że w sumie to stwierdził, że gry zatruwały jego życie i teraz stara się je rzucić. A teraz wyobraź sobie, że spotykasz tego samego Maćka w tym samym miejscu i zadajesz mu to samo pytanie, dlaczego nie grasz już w gry? A on zamiast odpowiedzieć Ci, że gry zatruwały jego życie i on teraz stara się je rzucić, odpowiada Ci, że gry zatruwały jego życie i on teraz już nie gra w gry. Maciek jest dokładnie tą samą osobą, a jednak to, jak widzi siebie, jego samoocena, a tak naprawdę tożsamość w scenariuszu drugim jest po prostu dużo mocniejsza i dzięki temu Maćkowi będzie dużo łatwiej rzucić gry, nawet jeśli zrobił to wczoraj, ponieważ już dzisiaj mówi, że on po prostu nie gra w gry, a nie, że stara się je rzucić. I właśnie takie podejście, a bardziej zdanie, które za chwilę Ci podam, będzie drugim krokiem, który wykonałem, żeby podwyższyć swoją samoocenę, który zalecam Ci wykonać, żebyś Ty też był w stanie to zrobić, a będzie to zdanie: nie ma znaczenia, co jest prawdą, tylko to, w co wierzysz, że jest prawdą, ponieważ dzięki pracy stanie się to prawdą. I to zdanie w skrócie oznacza, że nawet jeśli wczoraj wpierdzieliłeś całą paczkę chipsów i grałeś sobie w gierki, a dzisiaj zaczynasz uważać, że jesteś osobą zdyscyplinowaną i faktycznie będziesz wierzył w to, że od dzisiaj jesteś osobą zdyscyplinowaną, to będzie Ci dużo łatwiej stać się zdyscyplinowanym niż osobie, która cały czas myśli o sobie, że jest niezdyscyplinowana, bo właśnie wczoraj zjadła tą paczkę chipsów, zagrała sobie w gierki i cały czas ocenia się na podstawie tych przeszłych wydarzeń.
Prawda jest taka, stary, że jedyne, co istnieje, to moment teraźniejszy. Nie jesteś w stanie powiedzieć, gdzie jest przeszłość. Przeszłość już nie istnieje. Żyjemy w teraźniejszości. Przyszłość dopiero nadejdzie, ale ona również nie istnieje. Tak naprawdę jedyne, co się liczy, to moment teraźniejszy, bo przyszłość również będzie w teraźniejszości. Jeśli w tym momencie umrzesz, albo w tym momencie ja umrę, to przyszłość nie nadejdzie, więc tak naprawdę jedyne, co ma znaczenie, to ten moment tu i teraz. I jeśli tu i teraz będziesz wierzył w to, że jesteś zdyscyplinowany, że rzuciłeś gry, że pozbyłeś się tych wszystkich złych nawyków, to będzie Ci dużo łatwiej z tym wygrać, będzie Ci dużo łatwiej zmienić tą samoocenę, niż gdy będziesz wierzył w to, że jesteś tym frajerem, że cały czas jesteś słaby i nie jesteś w stanie konkurować ze swoimi kolegami, tak jak robiłem to ja. Ja cały czas myślałem, że będę ostatnią osobą wybieraną na WF-ie, bo jestem najsłabszy, bo jestem najwolniejszy i te wszystkie przekonania, te wszystkie rzeczy, w które wierzyłem i w jaki sposób się oceniałem, realnie wpływało na to, jak postrzegali mnie inni, ponieważ moje zachowanie było zupełnie inne. Ten Maciek, którego sobie wyobraziłeś, który podszedł do ciebie i powiedział ci, że nie gra po prostu w te gry, pokazał tobie, że jest osobą silną, że jest osobą zdecydowaną i taka osoba ma dużo łatwiej rzucić te gry niż osoba, która mówi, że w sumie to ona stara się rzucić, ale pewnie za tydzień mu się nie uda i znowu wejdzie na tą grę. Kiedy zmieniłem swoją tożsamość, moja samoocena poszła do góry i zacząłem myśleć o sobie jako o osobie, która po prostu tego nie robi, wszystko zaczęło się zmieniać. I żeby to zrobić, żebym zaczął postrzegać się w taki sposób, postawiłem trzeci krok, jakim jest zmiana obrazu siebie. Wiele osób dołącza do naszej społeczności, do której możesz dołączyć, klikając teraz drugi link w opisie i w pytaniu, co ich najbardziej blokuje, wpisuję prokrastynacja, brak dyscypliny, lenistwo. I zauważ, co te osoby robią, wpisując takie rzeczy. Co te osoby myślą o sobie w momencie, kiedy wpisują takie rzeczy. Bo okej, mogli nie być zdyscyplinowani, mogli być leniwi, ale jeśli nadal osoby tak myślą, jeśli cały czas mówią sobie, że oni nie mogą w sumie robić pracy, bo oni są leniwi, oni w sumie nie mogą być produktywni, bo oni po prostu nie są produktywni, to w jaki sposób do cholery mieliby oni być produktywni? W jaki sposób taka osoba miałaby przestać widzieć siebie jako pizdę, przestać widzieć siebie jako frajera, skoro sama sobie wkłada do głowy te myśli, sama sobie utwierdza w swojej głowie te ograniczające przekonania i wierzy, że rzeczywiście jest taką osobą, że rzeczywiście jest słaba i rzeczywiście poddaje się po pierwszej porażce i nie jest po prostu w stanie być zdyscyplinowana, nie jest po prostu w stanie wygrać z lenistwem. I takie myślenie o sobie jest właśnie oznaką niskiej samooceny, ponieważ tak naprawdę nasza tożsamość, to jak postrzegamy siebie, decyduje o tym, czy będziemy mieć wysoką czy niską samoocenę. Więc jeśli chcemy zmienić tą naszą samoocenę, to musimy zmienić to, jak postrzegamy siebie. A tak jak powiedział Jezus, żeby coś zmienić, musimy zrobić to myślą, mową I ciałem. Na początku musimy pomyśleć, skąd bierze się ta niska samoocena i to już zrobiliśmy. Wiemy już, skąd to się bierze, musimy zacząć myśleć o sobie pozytywnie. Mową, czyli musimy mówić o tym, że przestaliśmy grać w te gry i nie będziemy już w nie grać. I ciałem, czyli faktycznie to robić. Faktycznie, gdy nie chce nam się, pójść na siłownię i pokazać sobie, że jesteśmy zdyscyplinowani. Faktycznie, gdy przyjdzie to do czego, robić te wszystkie czynności, a nie tylko myśleć i mówić, ale już nie robić. Bo wiele osób właśnie wpada w taką pułapkę, że myśli, że będą milionerami. Mówią wszystkim, że za pół roku będą zarabiać miliony, że oni teraz zaczynają ten zajebisty biznes model, a później, gdy przychodzi to do czego, gdy mają już włożyć tą pracę, to stwierdzają, że w sumie ten biznes model jest za trudny i oni spróbują innego. I tak zmieniają ten biznes model za biznes modelem i zauważ, że takie osoby nigdy nie robią progresu. Takie osoby dla mnie to po prostu zwykli frajerzy, którzy nigdy nie zarobią swoich pierwszych pieniędzy online, bo po prostu nie rozumieją tego, że nie ma czegoś takiego jak magiczna tabletka, nie ma czegoś takiego jak winda na szczyt. Jeśli nie oglądałeś jeszcze mojego filmu o tym, jak zarobić swoje pierwsze pieniądze online, to masz go tutaj. I w tym filmie tłumaczę dosłownie krok po kroku, jak ja to zrobiłem, ale takim największym takeawayem, taką największą rzeczą, którą możesz wynieść z tego, jest to, że biznes model nie ma żadnego znaczenia i że realnie swoje pierwsze pieniądze online możesz zarobić na 1000 różnych sposobów, tylko musisz po prostu skupić się na jednym i rzeczywiście włożyć w to pracę. I w sumie trochę odbiegłem od tematu, więc lecimy do tego, jak możesz zmienić obraz samego siebie. Najprostszym sposobem, który ja zastosowałem, jest stworzenie po prostu najlepszej wersji siebie, takiej wymarzonej wersji siebie, do której chcesz dążyć. I być może słyszałeś już to na jakimś moim filmie, być może ktoś inny Ci to mówił, że stwórz najlepszą wersję siebie, ale na pewno nikt nie tłumaczył Ci dokładnie, jak to zrobić. I właśnie ja w tym momencie to zrobię. Weź kartkę i zapisz sobie, jak wyglądałaby Twoja perfekcyjna wersja siebie. I teraz uwaga, zapisz sobie jej cechy, czyli na przykład, że ta osoba jest pewna siebie, nieustraszona. Zapisz sobie jej cele, czyli na przykład, że ta osoba zarabia 10 tysięcy złotych online, zarabia 50 tysięcy złotych online, czy tam 1000 złotych online. Cokolwiek jest Twoim celem i cokolwiek chciałbyś osiągnąć w przyszłości, czyli na przykład skończenie jakichś studiów, pracowanie w danym zawodzie, to wszystko są cele, które możesz zapisać i przypisać do tej osoby. Po trzecie, wygląd. Jak chciałbyś, żeby ta osoba wyglądała? Musisz sobie ją realnie wyobrazić i wyobrazić sobie, że Ty stajesz się tą osobą. Musisz wyobrazić sobie, że ta osoba ma Twoją twarz, ale na przykład ma dużo zdrowszą cerę. Jeśli masz problem z tym, że teraz masz trądzik, to wyobraź sobie, że ta osoba ma dużo zdrowszą cerę. Wyobraź sobie, że jest wysportowana, że ma jeszcze lepszą sylwetkę niż masz obecnie, albo po prostu, że ma zajebistą sylwetkę. I po czwarte, zapisz sobie jej niepodważalne standardy. To jest mega ważne, żeby zapisać sobie, w co ta osoba wierzy i czego nigdy nie zrobi. Na przykład ja zapisałem sobie, że nigdy nikogo nie okłamuję, bo kiedyś w przeszłości kłamałem jak z nut. Wszystkim mówiłem, że zarabiałem zajebiste pieniądze grając w ligę na kontrakcie, a prawda była taka, że zarabiałem jakieś $10 za turnieje i prawda była taka, że grałem w jakiejś gównianej drużynie, która oczywiście grała jakieś tam eliminacje, ale tak naprawdę musieliśmy dokładać tylko do tego biznesu, więc nic nie zarabiałem. I gdy projektowałem tą swoją postać, gdy stwierdziłem, że dość tego i chcę stać się tą osobą, którą właśnie wypisuję, zapisałem sobie właśnie swój niepodważalny Standard, czyli po prostu, że nie kłamię, że mówię prawdę i nawet jeśli ta prawda jest bolesna, nawet jeśli coś nie podoba mi się, to i tak to powiem, bo wiem, że w długoterminowym scenariuszu prawda jest dużo lepsza niż kłamstwo. Bycie sobą jest dużo lepsze niż udawanie kogoś. Nawet moja babcia zawsze mi powtarzała, że kłamstwo ma krótkie nogi i kłamstwo zawsze wyjdzie na jaw. I tyle razy, ile myślałem, że to kłamstwo nie wyjdzie na jaw i to kłamstwo na pewno mi się uda, że tak powiem, przesmuglować gdzieś tam, że nikt się o tym nie dowie, tyle razy, za każdym razem osoby, które miały się nie dowiedzieć, się dowiadywały i wychodziłem na frajera, a później moja samoocena właśnie szła w dół. Jeśli będziesz osobą, która po prostu nie kłamie, jeśli nie będziesz kłamał samego siebie i innych, to dużo łatwiej będzie Ci po prostu funkcjonować. Teraz, gdy po tym filmie zaprojektujesz sobie już tą postać, możesz wrócić do tego fragmentu, gdy mówiłem Ci, to tak naprawdę ja sobie wypisałem, nazwij jakąś tą postać. Ja na przykład swoją postać nazwałem Tymek 2.0, potem Tymek 3.0. Dlaczego to robić? Ponieważ teraz zrobimy coś, co mega ułatwi Ci robotę i mega ułatwi Ci tak naprawdę funkcjonowanie. Weźmiesz sobie karteczkę i gdy już będziesz wiedział dokładnie, kim chcesz się stać, dokładnie jak chcesz, żeby wyglądała ta postać, ta Twoja wymarzona wersja siebie, zapiszesz sobie, co zrobiłby X w danej sytuacji i w miejsce X wstawisz nazwę tej swojej postaci. I teraz znam kilka takich osób, które zamiast projektować swoją wymarzoną postać, wybierają jakąś postać na przykład z jakiegoś serialu, nie wiem, Thomas Shelby z Peaky Blinders, jedna z moich ulubionych postaci, i zaczynają postępować tak jak ona. Stwierdzają, że chcą po prostu mieć cechy tej osoby, chcą zachowywać trochę tak jak ona i nie w taki cringe'owy sposób, że teraz chodzisz tak i kompletnie jak koks, bo Thomas Shelby tak chodził, bo jest gangsterem i gra taką rolę. Nie, ale po prostu jesteś w stanie wyobrazić sobie, w jaki sposób on zachowałby się w takiej sytuacji, jaki by miał język ciała, czy dbałby o siebie, czy trenowałby i to wszystko, a potem postępujesz już tak, jakbyś był tą osobą. Bo jeśli zapiszesz sobie tą postać i tylko będziesz ją gdzieś tam widział, będziesz sobie codziennie tam czytał, że taka jest ta postać, taka jest ta postać, ale nie będziesz wierzył w to, że jesteś tą osobą, że jesteś w stanie stać się tą osobą, to nie będziesz w stanie po prostu się nią stać. Bo tak jak przeczytałem w jednej książce, nasza podświadomość, nasz mózg nie widzi tak naprawdę różnicy między zdarzeniem fikcyjnym a zdarzeniem prawdziwym. Więc jeśli będziemy podejmować decyzje takie, jak ta osoba, którą właśnie sobie zaprojektowaliśmy, za każdym razem, gdy mamy podjąć jakąś mikrodecyzję, zjeść czy nie zjeść czekoladki, pograć sobie godzinkę w gierki, czy popracować godzinkę nad swoim biznesem, nad swoją wymarzoną przyszłością, będziemy zadawać sobie pytanie, co zrobiłby Tymek 2.0 w mojej sytuacji, co zrobiłby Kacper 2.0, Janek 2.0, będziemy w stanie podejmować dużo lepsze decyzje, a tak naprawdę to, do jakiego momentu doszliśmy, to, w jakim miejscu obecnie jesteśmy, jest zależne tylko tak naprawdę od tego, jakie decyzje podejmowaliśmy w przyszłości. Więc jeśli zaprojektujesz tą postać i będziesz się za każdym razem pytał, co zrobiłby ten gościu w naszej sytuacji i za każdym razem będziesz w stanie podejmować decyzje tak jak ten ziom, To realnie będziesz w stanie zwiększyć swój progres i zwiększyć swoją samoocenę w kilka dni. I łącząc krok drugi z krokiem trzecim, czyli rozumiejąc to, że tak naprawdę nie ma znaczenia, co jest prawdą, tylko to, w co wierzysz, że jest prawdą, ponieważ dzięki pracy stanie się to prawdą, z tą nową postacią siebie i pytaniem siebie, co zrobiłby ten gość w mojej sytuacji, staniesz się po prostu niepowstrzymany, ale tylko jeśli postawisz czwarty krok, którym jest tak naprawdę zaprzestanie popełniania błędu, który popełnia 90% osób, gdy chcą przestać uważać się za frajera. I gdy mówię tutaj 90% osób, to naprawdę mam na myśli 90% osób, ponieważ 90 osób porównuje się do innych. Za każdym razem, gdy zrobiłem w swoim życiu jakiś progres, za każdym razem, gdy widziałem, że trochę urósł mi bicek, że jestem w stanie być regularnym w stawianiu filmów, że mój brzuch wygląda trochę lepiej, popełniałem właśnie ten błąd. Błąd, który po pierwsze kosztował mnie wiele czasu, a po drugie kosztował mnie niską samoocenę. A było to właśnie porównywanie się do innych. Jeśli tak jak ja kiedyś będziesz non-stop, bez przerwy porównywał się do innych, tak naprawdę nigdy nie będziesz widział progresu, nigdy nie będziesz w stanie poprawić tej swojej samooceny, ponieważ zawsze będzie osoba, zawsze znajdzie się osoba, która jest 10 kroków przed tobą, która jest 10 kroków dalej niż ty chciałbyś być, ponieważ są osoby, które są po pierwsze starsze, a po drugie zaczęły dużo wcześniej niż ty. I ty w tym momencie, jeśli oglądasz ten film, to najprawdopodobniej nie byłeś w stanie rozbudować czegoś wielkiego, ponieważ nie miałeś do tego momentu wysokiej samooceny, a ludziom z niską samooceną po prostu dużo ciężej jest iść do przodu. Więc najprawdopodobniej nie jesteś obecnie w punkcie, w którym chciałbyś być. I jeśli będziesz porównywał się non-stop do innych, jeśli non-stop będziesz patrzył, jak idzie temu, jak idzie tamtemu, a nie będziesz patrzył na to, jaki ty progres poczyniłeś, w jaki sposób ty idziesz do przodu, jak wielkie zmiany zachodzą w twoim życiu, to realnie po miesiącu, dwóch miesiącach zaczniesz się poddawać, zaczniesz oceniać się znowu negatywnie i wszystko to się jebnie. Bo powiedz mi, stary, w jaki sposób miałbyś zachować tą motywację? W jaki sposób miałbyś być tą osobą zdyscyplinowaną, jeśli non-stop będziesz patrzył na ludzi, którzy są po prostu lepsi niż ty, którzy są dalej niż ty i jeszcze będziesz się do nich porównywał? Jeśli w taki sposób będziesz funkcjonował, to gwarantuję ci, że jest to najłatwiejszy przepis na porażkę i jest to najłatwiejszy przepis na to, żeby cały czas twoja samoocena była niska. Za to jeśli przestaniesz używać social mediów, bo właśnie social media są powodem, dla których większość osób ma deprechę, dla których większość osób po prostu porównuje się z innymi i nie jest w stanie robić progresu, to realnie zauważysz zmiany w swoim życiu. Bo 90% osób prowadzi tą żałosną egzystencję, mają niesamowicie niską samoocenę, bo cały czas, cały wolny swój czas, tak jak ja w przeszłości, przesiadują na social mediach. Cały czas zamiast porównywać siebie do siebie z przeszłości, patrzeć, jaki oni byli w stanie progres osiągnąć w ciągu jednego dnia, w ciągu tygodnia, w ciągu roku, gdzie oni byli w stanie dojść, patrzą na inne osoby i tylko mówią sobie: okej, ten gościu robi dużo więcej viewsów ode mnie, więc na pewno jest lepszy. Ten gościu ma dużo lepszy sześciopak niż ja, więc Teraz ja muszę się dożyć i w ogóle mój sześciopak to jest w ogóle do dupy. Ten gościu już był w stanie schudnąć, już był w stanie dojść do miejsca, w którym ja chciałbym być, to teraz ja jestem do dupy i w ogóle nie chce mi się już być zmotywowanym, nie chcę już się mieć tej dyscypliny, w ogóle wszystko pierdolę i nie będę już robił. I takie osoby nie dość, że cały czas zmniejszają tą swoją samoocenę. Cały czas, tak jak mówiłem, skąd bierze się ta niska samoocena? Z tych negatywnych przekonań i tych negatywnych sytuacji, w których się znajdujemy i w których nisko oceniamy siebie. Te osoby non-stop scrollując TikToka i widząc tych wszystkich ludzi, wchodząc na te profile, widząc, kurde, tego gościa followuje 100 tysięcy osób, jaki to jest kozak, on jest w stanie robić po milion, 2 miliony viewsów na filmik, a ja wstawiam jakiś filmik, on robi 200 wyświetleń, no w ogóle jestem beznadziejny, jakim cudem to w taki sposób wygląda. Te osoby właśnie nie dość, że zmniejszają swoją samoocenę, to jeszcze wpadają w ten mindset ofiary, w który ja wiele razy wpadałem i przez który tak naprawdę wiele razy w swoim życiu nie byłem w stanie robić progresu. Nagram o tym cały oddzielny film, masz go być może już tutaj. To jest mindset, który również niesamowicie zmniejsza Twoją samoocenę. Jeśli tak jak ja ograniczysz te social media, ja na przykład jakieś pół roku temu, może nie wiem, dobra, przesadzam, 4 miesiące temu odinstalowałem w ogóle Instagramy ze swojego telefonu, w ogóle nic nie stawiałem, bo zauważyłem, że po prostu czasami jak wchodzę w tę taką lupę i chcę na przykład sprawdzić brata, sprawdzić moją dziewczynę czy kogokolwiek, to patrzę na jakieś profile osób i widzę tego dociętego gościa, który wygląda 10 razy niż ja i mój mózg automatycznie zaczyna się do niego porównywać. I Ty pewnie też tak masz, że gdy wchodzisz na te profile tych wszystkich osób, nawet jeśli tego nie chcesz, nawet jeśli nie chcesz się porównywać, to Twój mózg automatycznie zaczyna Cię porównywać do tej osoby, bo po prostu taki mamy mechanizm przeżycia, taki mamy mechanizm, że nasz mózg widzi tych wszystkich koksów, którzy byli nas w stanie po prostu jednym ciosem powalić i myśli sobie, kurde, ja teraz muszę tak wyglądać, ja teraz tak nie wyglądam, czemu ja tak nie wyglądam? I cały czas wrzuca te negatywne myśli do Twojej głowy, a z tymi myślami mega ciężko będzie Ci zwiększyć tą samoocenę. Więc po prostu na jakiś czas, gdy zmieniasz tą swoją tożsamość, gdy zwiększasz tą swoją samoocenę, ogranicz te social media, bo gdy już masz tą większą samoocenę, gdy już lepiej oceniasz samego siebie i później porównujesz się do innych, to wygląda to zupełnie inaczej, bo Twój mózg już tak bardzo nie patrzy na to, że oni są 10 lat przed tobą, że oni są 10 kroków przed tobą. On po prostu patrzy, okej, ta osoba jest teraz milionerem, fajnie, ja też będę w stanie dojść do tego momentu, bo ona jest 10 lat więcej w tej samej branży niż ja. Jeśli będziesz patrzył na osoby, które są milionerami, osoby, którymi chciałbyś się w sumie stać i myślał o nich jako o tych złych osobach, które na pewno musiały coś ukraść, żeby stać się tym milionerem, który na pewno musiał coś złego zrobić, żeby stać się tym milionerem, to będziesz kodował swoją podświadomość, że ta osoba jest zła, że ta osoba to jest osoba, którą nie chcesz się stać, bo nie chcesz być zły, nie chcesz być osobą, która musi kraść, musi robić coś złego, żeby zarabiać te miliony. Więc po prostu twoja podświadomość będzie non-stop odciągać cię od tego i podświadomie będziesz robił wszystko, sabotował tak naprawdę ten swój progres, żeby nie stać się tym milionerem i nie dojść tak naprawdę do punktu, do którego chcesz dojść. Więc zacznij widzieć te osoby jako osoby, które po prostu włożyły więcej pracy niż ty, jako na osoby, które realnie zasługują na to, żeby być w miejscu, w którym są i zacznij widzieć to, że ty również wkładając tą samą pracę, którą włożyły te osoby, Będziesz w stanie dojść do tego miejsca. I naprawdę, stary, wiem teraz, jak możesz się czuć. Wiem, że ten film mógł uświadomić Ci wiele. Jeśli oglądasz ten film do tego momentu, a oglądasz, to jesteś zajebisty, bo pomyśl sobie, stary, jaki twój kolega, jaki twój znajomy, jaka osoba, którą znasz, byłaby w stanie realnie przesiedzieć 20-30 minut, oglądając taki film o tym, jak zwiększyć swoją samoocenę z gościem, który non-stop Cię krytykuje, non-stop mówi Ci, jak to chujowo robisz obecnie, że korzystasz z tych social mediów, że grasz w te gry, oglądasz te anime i nadal jesteś w stanie go słuchać, nadal jesteś w stanie starać się zaimplementować te wszystkie rady. Jaka osoba byłaby w stanie to zrobić? No żadna. Jesteś po prostu zajebisty i wiem o tym, że zwiększysz tą swoją samoocenę, wiem, że zastosujesz się do tych rad i realnie, wspólnie będziemy w stanie dojść do tej naszej wymarzonej przyszłości. Jeśli ten film do Ciebie przemawia, to kliknij teraz drugi link w opisie, dołącz do naszej społeczności. Wierzę w Ciebie, wierzę w to, że uda Ci się wygrać, naprawdę troszczę się o to, żeby udało Ci się wygrać. Właśnie dlatego nagrywam takie filmy, dlatego siedzę nad tymi skryptami po 2-3 godziny i tylko zastanawiam się, w jaki sposób mi udało się to wszystko zaimplementować, w jaki sposób mi udało się to wszystko zrobić i staram się ułożyć to tak, żeby Tobie również się udało. I jeśli jakaś osoba w Twoim otoczeniu, wydaje Ci się, że jakiejś osobie przydałby się ten film, że jakaś osoba ma niską samoocenę i chciałbyś, żeby wiedziała, w jaki sposób ona również jest w stanie ją zwiększyć, to poleć mu go i bądź najlepszą wersją samego siebie.